Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls cztery Oblivion, moi drodzy. I tak jak zapowiadałem, jestem na szczycie omawianej wieży mm, gdzieś w Oblivionie. Więc tak, powiem szczerze, że to był chyba, i dobrze zrobiłem, że powiem wam, że mm, nie nagrałem tego akurat, tej otchłani, bo była to jedna z najnudniejszych, najdłuższych i najbardziej frustrujących części, jakie do tej pory udało nam się zwiedzić z kilku powodów. Powiedzmy, strasznie pocięta, strasznie dużo wysepek i powiem wam przy okazji, że <clears throat> dodatkowo mało wrogów tak naprawdę, ale spotkaliśmy jednego nowego, słuchajcie. Spotkaliśmy Atronacha Lodu, który pochłonął jakieś, nie wiem, trzydzieści czterdzieści strzałów, oczywiście odbijanych ode mnie, od siebie. I było to większość tak naprawdę strzał, w zasadzie wszystkie strzały mm, krasnoludzkie, więc nie mamy strzału, słuchajcie, mam jedną stalową strzałę. Wii, happy. <laughs> Ten znaczący kijek, nie? Ale fajnie to jest zrobione. <clears throat> Co za to znaleźliśmy? Znaleźliśmy młot bojowy płomieni, e, broń dwuręczna i to jest elficki młot. Całkiem niezły, jeżeli idzie o koszty, znaczy o wartość. Znaleźliśmy elficki długi miecz. Wreszcie, wreszcie, moi drodzy, ten, to epickie ostrze trafia do mych dłoni, właśnie to, które chciałem tak naprawdę. I o dziwo znaleźliśmy, słuchajcie, jeszcze elfickie strzały. <clears throat> Zatem, no, będzie i mają bardzo fajne tutaj obrażenia. My się oczywiście przerzucimy na stalowe na razie strzały. No i nasz szklany łuk. Dodatkowo, czy znaleźliśmy jeszcze coś z pancerza? Nie wiem, czy dzikie rękawice widzieliście wcześniej, czy też to z tego, z tej otchłani. No to one mogły być jeszcze do oczywiście tutaj znalezienia. Fajna premia do siły, bo aż osiem punktów, <clears throat> ale niestety nie używamy ciężkiego pancerza, co może w przyszłości się zmieni, ale zobaczymy. No i przede wszystkim cała masa różnego rodzaju tutaj pierdółek do sprzedania i tak dalej. Wywaliłem serca Dedry, bo nie byłem w stanie tego wszystkiego utrzymać. Więc to, co robimy, moi drodzy, to wychodzimy stąd i zbieramy kolejny z kamieni pieczęci. <clears throat> Jeszcze przy okazji sobie zobaczmy, co to jest za kamień pieczęci w zasadzie, który dostaliśmy teraz. E, obrażenia od zimna, dwadzieścia punktów na uderzenie, lodowa tarcza na siebie. O, to może być dobre do zaklęcia, żeby zakląć łuk, wiecie? I myślę, że byłoby to całkiem sensowne, <clears throat> żeby coś takiego posiadać w swoim ekwipunku. No nie wiem, spróbujemy. E, czy ja jestem... Tylko zróbmy save'a, wiecie? Bo ja bym bardzo chciał teraz sobie na przykład zapisać grę, nowy stan, pięknie. I zobaczmy, czy ja jestem w stanie, dodaj przedmiot i będzie powiedzmy szklany łuk, a wzmocnienie i zobaczymy, czy to się stworzy przede wszystkim, bo widzę, że mamy trzydzieści cztery. Zakląć przedmiot, aby zmienić zaklęty. Aha. <clears throat> Hmm. Szklany Luk. Powiedzmy tak. Mm, nazwiemy ten łuk. Wieczny. Albo, o, wiem jak go nazwiemy. Białe zimno. <clears throat> Hołd dla, słuchajcie, Wiedźmina. No i zobaczymy, czy to się stworzy przede wszystkim, czy też nie. No i mamy białe zimno, łuk, obrażenia od zimna, dwadzieścia punktów na uderzenie. Bardzo fajnie. Czy to nam zużyło kamień pieczęci? Tak, to nam zużyło kamień pieczęci, ale za to mamy, słuchajcie, całkiem fajny teraz łuk, który nie dość, że chyba będzie atakować <clears throat> dobrze na dystans, to z tego co kojarzę, będziemy mogli prawdopodobnie też, chciałbym właśnie jakikolwiek cel mieć, na którym mógłbym to sobie mm, przetestować. Powiem wam szczerze, że nie bardzo wiem, gdzie powinniśmy teraz tutaj, żeby coś takiego mm, znaleźć, no bo chciałbym zobaczyć, czy te faktycznie obrażenia od zimna będą wchodzić. No dobra, słuchajcie, poszukajmy jakiegoś zwykłego przeciwnika. Na razie nie będę zapisywać też gry. <clears throat> Przed nami są chyba w ogóle kolejne ruiny, świetnie. Więc będzie okazja prawdopodobnie do przetestowania tego łuku. I o, idealny, słuchajcie, cel. Mamy Minotaura, więc od razu wystrzelenie i zobaczymy, jak to działa. Pięknie. No faktycznie, zadziałał. Dobra. Tylko że my sobie teraz prawdopodobnie ustawimy te elfickie strzały, żeby jeszcze bardziej mu tutaj dopiec. No tak, oczywiście. No, pięknie. Dobrze idzie. <clears throat> Dobra. Minotaury są potężne. A, już nie mam. Fajnie, no to były elfickie strzały. Doskonale. I jak tu się zużywa teraz ten łuk? To bym chciał jeszcze sobie porównać. <clears throat> Użycia sześćdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu użyć. Wiecie co? Jest całkiem sensowny. dwadzieścia punktów obrażeń od zimna. Ile ja mam płatnerstwa, żeby ewentualnie móc teraz naprawić? Czy ja jestem w stanie go naprawić? Czy on stał się umagiczniony i wtedy nie będę mógł tego robić? <clears throat> Jak widzicie, nie możemy. Dobra. Płatnerstwo, tak jak mi kiedyś napisaliście w komentarzach, szczęście mamy strasznie niskie w ogóle. Um. Uh, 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 uh. Nie mam zielonego pojęcia, czemu mam takie niskie szczęście, szczerze powiem. <clears throat> Dobra, mniejsza z tym. Um, ile mamy tego płatnerza? Płatnerz czterdzieści dwa. Potrzebowalibyśmy z pięćdziesięciu, słuchajcie, żeby zrobić jakiś sensowny... Znaczy, żeby być na poziomie czeladnika i móc naprawiać... U, nie to chciałem zrobić. A, a miałem wcześniejszy jakiś save? Miałem, no to po co kaman? Mm, potrzebujemy czeladnika, żeby móc naprawiać magiczne zbroje i pancerze, więc na razie, słuchajcie, tego kamienia używać nie będziemy. Bo... Nie wiem, te lodowa tarcza, zobaczmy, efekt kamienia pieczęć, lodowa tarcza na siebie. A jeżeli by na przykład tutaj mitrylowy kirys, a lodową tarczę to nam dostanie. No dobra, nie. <clears throat> To na razie tego nie będziemy używać. Troszeczkę się podleczymy. I słuchajcie, ja skoczę sobie teraz, w ogóle siedem minut już gadam, Jezus Maria, ja nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Słuchajcie, ja skoczę sobie teraz posprzedawać fanty oczywiście i przed nami są kolejne ale aleeckie ruiny tak naprawdę, które będziemy chcieli sobie mm, odwiedzić. No i e, nie pozostaje nam nic innego, jak zapisać jeszcze raz grę. I e, widzę się z wami za chwilę, dokładnie w tym samym miejscu i skoczymy sobie do tych ruin, które są przed nami. Wiecie co? Wróciłem na chwilę z nagrywaniem, bo wróciłem się do Anvil. Chciałem jeszcze zobaczyć, co mają kupcy i okazało się, że ma elficki łuk. My ten łuk zakupimy, bo mamy, jak pamiętacie, quest. Więc jest on słabszy od naszego szklanego.
I can't do that.
Dobra, targuj się w takim razie na niższy poziom. O, świetnie. Jest on słabszy od naszego, ale ma też sporo stalowych strzał, które chętnie bym zakupił.
A fine bargain for you.
No i niestety, słuchajcie, my cierpimy tak naprawdę na brak jakiejś do dobrej tarczy. Ale może tą tarczę z jasnego żelaza byśmy sobie kupili. W takim razie, zanim jeszcze będziemy mieli coś konkretniejszego do ubioru, ponieważ ta moja tarcza to tak naprawdę tarcza pięć punktów na siebie to nic nie daje, przepraszam bardzo, ale założymy ją sobie. <clears throat> No i zobaczmy, jak wygląda ten elficki łuk, słuchajcie. No, również epicko, szkoda, że nie było go wcześniej, teraz mamy już po prostu znacznie, znacznie ciekawsze tutaj uzbrojenie. Mamy stalowe strzały, srebrne strzały, słuchajcie. No i zaczynamy zbierać elfickie strzały, więc nasza tarcza wygląda aktualnie w ten sposób. Jest całkiem mm, znośna. No i mamy dużo tych strzał, których będziemy sobie teraz używać. Ta maczuga jest też całkiem fajna, to jest krasnoludzka generalnie. E, szklany łuk wraca do łask i kim ty jesteś, przepraszam bardzo?
Ah, Gorgo Broshura, soldier of fortune, which means, more or less, unemployed and thoroughly pauperized.
<clears throat> Oho. Anvil?
I've got a few hot prospects. I'm sure something will come through for me soon. Really soon.
No dobra, życzymy jak najlepiej oczywiście.
Be seeing you.
Eee, I czekajcie, ja bym chciał jeszcze skoczyć do naszej posiadłości, gdzie rozwinę sobie może troszeczkę alchemię, ewentualnie pochowam te rzeczy odpowiedzialne za, czyli retort czeladnika i moździerz i tłuczek eksperta.
How do you do?
To bym sobie chciał jeszcze odłożyć i mam zamiar, słuchajcie, wykonać teraz dwa questy. Zanim jeszcze pójdziemy oczywiście tam na, dalej na wschód, pójdziemy sobie zrobić tę dedryczną, e, <clears throat> dedryczne zadanie w kaplicy Malakata. No i oczywiście do obozowiska e, trollowej e, świecy, żeby odblokować sobie mistrza łuczni, mistrzynię w zasadzie łucznictwa. E, więc widzimy się za chwilę. Okej, już jestem, załatwiłem tą sprawę i słuchajcie, teraz przeniesiemy się najpierw może do tej mistrzyni łucznictwa, tylko gdzie to jest? Do tej mistrzyni łucznictwa, ponieważ zalega nam w ekwipunku łuk elficki. No i dobra, pogadajmy z nią.
Well met. What do you want now?
E, szkolenie.
You have the right equipment. This is good. Now I can teach you properly.
Świetnie. Zadanie wykonane szko... I ile u ciebie kosztuje?
Good that you want to get better.
Koszt osiemset pięćdziesiąt tak naprawdę celności. My się oczywiście nie będziemy szkolić, ale zależało mi, słuchajcie, na rozwiązaniu po prostu tego mm, zadania.
There's much. Take care.
Czy ona tak sobie wzięła? Nie, ona, ona ma srebrny i srebrne strzały. Dobra, lecimy sobie teraz tutaj, gdzie złożymy po prostu łój trolla <clears throat> jako przedmiot, który aktywuje nam zadanie e, dla tego też, dla tej też postaci, znaczy dla tego też, no, księcia. Czy chcesz złożyć trollowy tłuszcz na ołtarzu Malekata? Tak.
You brought a present? Good. That's smart. You want something? Then if you're smart, you do what I tell you. Lord Drad took my ogres. Says he owns them. Lying maggot! They're my ogres! Lord Drad put my little brothers in chains, working in the mines. I don't like that! Get over to Lord Drad's estate. Let my ogres loose and get them out. Okay? Get going!
To <laughs> jest na zasadzie, wiecie, oni nie są na tej zasadzie, ej, mógłbyś dla mnie wykonać to i to, nie, masz, masz, zapieprzaj, tam masz, tam masz na mapie iść i wykonać. Po złożeniu ofiary przemówił do mnie Malakat, kazał mi udać się do posiadłości lorda Drada i uwolnić jego ogrzych niewolników. No to będzie ciekawe w takim razie. Nie jest to daleko, słuchajcie, więc myślę, że udamy się tam teraz. <clears throat> Tylko Nie jestem stuprocentowo pewien, czy uda się to zrobić, słuchajcie, tak bezproblemowo. Że on, no wiecie, zgodzi się wypuścić ich i, i w ogóle, i będzie cacy, <laughs> i wszyscy się rozejdziemy. A piękni, młodzi i zdrowi. Więc tak może wcale nie być. Tu jest posiadłość, to jest ten wielkie domostwo, które widzieliśmy wcześniej, jak pamiętacie. Zrobimy sobie zatem save'a. <clears throat> No i będziemy starali się, no nie wiem, dostać do domu lorda. Ja nie widzę tutaj w ogóle żadnych też, co to jest. Krzewy pomidorów. O, proszę. Mógłbym z tego zrobić jakieś mikstury, ale na razie nie będę tego zbierać. Alchemią myślę, że levelowaniem alchemii zajmę się trochę później. Posiadłość Lorda Drada. Kim ty jesteś?
You're not supposed to be in here.
Czemu nie? Lord Drad?
I welcome you to my humble home, stranger. What brings you to this place?
Um, kim jesteś?
I am Lord Drad.
Dobra, to jest chyba mroczny elf. Posiadłość.
The land is good, the farm productive, but it's mining the wealth from beneath the land that will make my fortune.
Uh-huh. Plotki.
The Colovian Highlands are barren wastelands along the border with Hammerfell.
No i dopiero ich zapy- zapytamy go. A w zasadzie możemy sobie nawet poprawić relacje z nim.
I'm listening.
Tak, tego nie lubisz, tego, tego nie znosisz. Okej.
Yes, that's pretty...
Sobie w ten sposób, świetnie.
I doubt it.
A, tego nie lubi i, i tego nie lubi. Okej, to się pomyliłem. W razie robimy tak.
Good one. I doubt it.
To bardzo lubisz.
Don't, please. I'm sorry.
No, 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 no.
Not bad.
Nie przepraszaj.
I don't... Yes, yes, whatever you say.
Mhm.
Whatever you want. I doubt it.
Obróć.
Don't... Yeah, that works for me.
A może być. Ogry niewolnicy.
Can you think of a better use for the mindless beasts? Under my eye, they do some good in this world.
Nikt nie powinien być niewolnikiem. Podziwiam twe wysiłki.
I don't believe I asked for your opinion on this matter. I am done speaking with you. Please leave my estate.
No właśnie. No i teraz nie będzie chciał z nami gadać chyba.
I have no more to say.
Kurczę, ciekawe, czy jakbyśmy go skomplementowali.
I'm afraid you've upset my husband. Please, leave before he loses his temper. I beg you.
Okej. Może z tobą mi się uda trochę lepiej pogadać.
We'll see.
Tak samo, nie lubisz tego i tego. No to lecimy.
I won't fight you. Oh, you... Was that supposed to be a compliment? You've... That... You're... Don't be silly. I... You're... I'm not... You've got a point. You're... I doubt. You... That's... I see.
Dobra. Lord Drad.
He is my husband, a kind and gentle man. He has given me everything I might ever desire.
No dobra, zapytamy o wszystko, czyli o plotki, o posiadłość i tak dalej.
Drod purchased the land and title from council. It cost him a fortune, and he's determined to make it pay.
Czyli nie jest lordem z urodzenia. Plotki.
Watch yourself around goblins. Some of the nastier ones will toss spells at you.
No i teraz te ogry niewolnicy.
I can't tell you about that. Please, just go.
Dobrze, no to w takim razie może porozmawiamy w ten sposób.
All right. How nice. Every little bit for me? He works them in Bleak Mine. It's terrible. The guards beat the creatures mercilessly. That's all I can tell you. Now, please go.
Mhm. Posępna kopalnia. Przynajmniej dowiedzieliśmy się, słuchajcie, na ten temat trochę więcej.
Take care.
Ja bym bardzo chciał poczekać tutaj w zasadzie do nocy. Posępna kopalnia jest niedaleko, ale słuchajcie, z uwagi na to, że Lord Drad jest ten tego chujem, to postarajmy się okraść jego dom. <clears throat> Nie zauważył nas już. Świetnie, to idziemy na górę. Uuu, chyba zauważył. O, hello. O, służba jeszcze.
This is your last warning. Get out, or I'll call the guards and have you...
Dobra, dobra, idę, idę. O, to jeszcze nie śpią nawet. A tam są bramy Oblivionu. Proszę, proszę. To co, zajmiemy się questem w takim razie. Od, od tego dedrycznego lorda. A następnie mm, prawdopodobnie pójdziemy sobie do otchłani i chyba zrobię dokładnie to samo, co poprzednio. Czyli poczekam aż... Yy, no nie wiem, jeżeli wznowię wam nagrywanie, jeżeli coś ciekawego yy, znajdę po prostu, ewentualnie jeżeli będzie to fajna lokacja. Sobie porównamy ją. <clears throat> Dobra. Bierzemy Loes. No i dostajemy się do środka. Podobno są tam strażnicy, którzy katują te biedne ogry, choć nie spodziewam się, żeby ogry były jakoś specjalnie biedne. Oh, hello. Jestem w posępnej kopalni, muszę uwolnić ogry. Yy, oni... Nie wiem właśnie, czy oni będą agresywni, czy też nie, więc ja sobie zobaczę. Tak, będą agresywni, jak cholera. Hmm. Wow. Dobra, na zewnątrz potrzebuję więcej miejsca. Zdecydowanie. Ła. Dobra, jeden załatwiony. Albo nie.
This is the part where you fall down and bleed to death!
<laughs> Fajnie gadają.
Po prostu umarłbyś, wiesz? Byłoby najprostsze. Gdzie on jest? Zgubiłem go w trawie. No i pięknie. <clears throat> Dobra. Dwóch załatwionych. Władze nie zostały powiadomione o naszym występku na razie. Przynajmniej. A co ty miałeś? Srebrny claymore, okej. Przede wszystkim bardziej, co ty miałeś przy sobie? Krasnoludzki hełm, buty, stalowy, pomieszanie. Zmatowiały klucz do klatki. Weźmiemy oczywiście. Moglibyśmy prawdopodobnie to też zrobić sobie, słuchajcie, po cichu, gdybyśmy byli bardziej wprawni. Orkowy kirys. Drugiego klucza raczej nie będę potrzebować, ale i tak go zabiorę. <clears throat> Świetnie. Nie wiem, czy akurat ci strażnicy musieli ginąć. Gdyby można było użyć perswazji, na przykład nie zaatakowaliby nas, to byśmy na pewno spróbowali to zrobić. Dobra. Po prostu może tutaj... O, to mi chodziło.
That's the best you can do?
Nie chciałbym spolować, wiecie, innych. Pięknie o to mi chodziło właśnie. <clears throat> Bo inni mogą nas usłyszeć. Niestety. Co ty miałeś z kolei? Elficki topór bojowy. To może weźmiemy na sprzedaż. Stalowe strzały oczywiście. Same ciężkie... Kurczę, nie to chciałem zrobić. Same ciężkie pancerze. Dobra, stalowy kirys odłożymy. Weźmiemy od niego... Jeszcze jeden klucz. Pięknie. No nie, może być tak, że klucze są jednorazowe albo coś w tym rodzaju. To na razie... Na razie to sobie odpuszczę, wiecie, zbieranie tych składników alchemicznych. Ciekawe, czy te ogry w ogóle się ucieszą, że przyszliśmy. Będą gadać z nami, czy od razu będą chciały urwać nam głowę? Bardzo możliwe, że to drugie. A? Ale ciężką straż ma. Autentycznie. Oj, gorzej.
Let's get this over with!
O, dobra, na zewnątrz. Zdecydowanie za dużo. Znaczy, za mało miejsca. <clears throat> Dobra, wejdźmy na pole.
You're a traitor to your own race!
Fajnie, że oni nie są w stanie już nas doga- doganiać, tak naprawdę. Sio.
No i doskonale. Dobra, mamy znowu elficki długi miecz. Weźmiemy na handel. Stalowe strzały przynajmniej częściowo. Zyskamy lśniący klucz do klatki ogrów. Również weźmiemy. Zobaczmy, co ten jeszcze miał. Ten miał tak. Orkową tarczę plus krasnoludzki długi miecz. Raczej nas by to nie interesowało. Stalowe strzały odbierzemy. Tak samo weźmiemy wszystkie klucze. No i wracamy. No, ci strażnicy po prostu są dość wymagającym przeciwnikiem. Cieszę się, że nie poszedłem. Znaczy, powiem tak, nie było różnicy, czy poszlibyśmy tutaj na dziesiątym poziomie, bo to zadanie jest generalnie od dziesiątego poziomu. Nie byłoby takiej wielkiej różnicy, bo i tak musimy przecież walczyć praktycznie na podobnych warunkach, jak mamy taki poziom, a nie inny, więc ponaprawiamy sobie rzeczy. <clears throat> No i chyba słyszę ogry. O, proszę. Z kolei ma szklany topór. Interesujące. O Jezu. I w jaja. Dobra, szklany topór sobie na pewno weźmiemy na handel, jeżeli damy radę go unieść oczywiście. Um, hmm, hmm, hmm. Obciążenie u, zdecydowanie za duże. Dobra, to wyrzućmy elficki łuk. Elficki topór, bo elficki łuk to jeszcze mogę sobie sprzedać. Dobra, stalowe strzały oczywiście i strasznie ciężki pancerz. Dobra, weźmy złoto. No i możemy się powoli trochę podleczyć. Generalnie zastanawiam się też nad faktem, czy nie powinienem się, słuchajcie, znowu awansować o jeden poziom do góry. Mam przynajmniej taką nadzieję. Napisaliście mi też, że powinienem generalnie levelować sobie tą iluzję, skoro już ją wziąłem. Na przykład za pomocą zaklęcia światło. Owszem, można, ale można to też zrobić później, ewentualnie, nie wiem, poza kamerą będę sobie levelować. Na pewno jakoś to sobie rozwinę i rozwiążę. Hmm. Ale to stwierdzam, że strasznie dużo tych przeciwników tam wszędzie jest. Jestem pewien, czy to nie też nie są og... To też są ogry. Dobra, pójdziemy tędy. Oh, hello. Dobra, i te ogry mnie nie zjedzą. Udało mi się uwolnić jedną grupę ogrów. Muszę mm, sprawdzić, czy nie ma ich więcej.
Pięknie. Dobra, nie będziemy wchodzić w drogę. Jak widzicie, ogry są przepiękne po prostu. Mają wielkie, jebutne pyszki. <clears throat> I nie są też naj, najprzyjemniejsze do walki. Wierzcie mi. Jestem ciekaw w ogóle, jak ci strażnicy dawali sobie z nimi radę. O, to jest niesamowite. Żyła srebra, u proszę. Wcześniej tego nie znalazłem. Skrzynia, trochę sztuk złota, fantastycznie. Mm. Dobra, skradanie się wzrósł poziom umiejętności. Świetnie. No to co, idziemy głębiej. Tam są jeszcze kolejne, bo wykrywamy ich, ich życie wykrywam. Przy okazji łatwa skrzynia do otwarcia. I znowu złoto. Cudownie. Jeszcze jedna skrzynia. Krasnoludzki krótki miecz. No raczej go nie weźmiemy, bo już nie mamy udźwigu. Mm, ale wytrych jak najbardziej się przyda. No i robimy dokładnie to samo. Udało mi się uwolnić wszystkie ogry z posępnej kopalni. Muszę powrócić do kaplicy Malakata. No i pięknie. Jeszcze jedna skrzynia. O, dobra, panowie, czy wy tutaj, nie wiem, mieliście coś powiedzmy do zszabrowania? Zebrania lub cokolwiek? Nie. No to w takim razie mm, wychodzimy, omijając grzecznie te ogry. <clears throat> Tak, żeby nie odgryzły nam głowy. Jak to zazwyczaj ogry mają w swojej naturze. No i cóż, chyba Lord Drat nie będzie z tego powodu jakoś specjalnie kontentowany. Weźmy sobie jeszcze przy okazji. Faktycznie sporo tego złoża tutaj miał. Nie był z tego, nie będzie z tego powodu prawdopodobnie zbytnio zadowolony. Żeśmy ee, no, uwolnili jego tanią siłę roboczą. <clears throat> No więc tak. Tanią, ale potężną. O, one teraz idą, słuchajcie, i rozwalają wszystko po prostu w drobny mak na, łącznie z Lordem Dratem, <laughs> którym stanęły pod drzwiami. <laughs> Dobra, kaplica Malakata. Mhm.
Good job. No one owns ogres but me! And I fixed that maggot. The ogres own Drad. Make Drad eat dead. <laughs> Now you get a present. Keep up the good work.
And be nice to my little brothers.
Mm. O, proszę, dostaliśmy młot. Malacath był zadowolony, że udało mi się uwolnić Ongry. W nagrodę dał mi Volendrung. Volendrung. Cóż to za cholerstwo jest? Uuu, ale patrzcie, jaki po prostu taka... Spoko. Um, trochę ciężki tylko. Paraliż przez trzy sekundy na uderzenie. Ja pierdzielę, jaki potężny. Jest w ogóle... Jezu, nie wiem, co to jest za rodzaj oręża, tak szczerze powiedziawszy. Orkowy młot? <clears throat> Tak mi się wydaje. No dobra. Tylko musimy się czegoś pozbyć w takim razie, żeby można było go w ogóle zabrać. Więc tak, na pewno z, wyrzucimy elficki długi miecz jeden. I chyba muszę jeszcze wyrzucić elficki łuk. Dobra, teraz przynajmniej jestem w stanie podróżować. No i słuchajcie, tutaj w takim razie ja podziękuję wam chyba za uwagę. Ten odcinek może będzie troszeczkę krótszy. Lecę, pędzę do... Yy, właśnie, kurczę, nie wiem za bardzo gdzie. Nie wiem, gdzie za bardzo jest kupiec, który byłby w stanie coś takiego od nas zabrać za taką za cenę. Nie wiem, sprawdzę w internecie, gdzie w takim razie są kupcy z lepszą sakiewką, lepszą pojemnością. I ewentualnie, słuchajcie, nie, ewentualnie zrobimy inaczej. Ja sobie ten młot schomikuję na cięższe czasy. Nie będę go sprzedawać. Jest będzie to fajna ozdoba, powiedzmy, jakiejś tam kolekcji dedrycznego uzbrojenia i tak dalej, więc zostawimy go sobie. No ale i tak czy siak chciałem wam tutaj podziękować za uwagę, więc jeżeli podobał wam się odcinek i zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz. Zapraszam też do grona patronów przez Patronite'a i oczywiście na Face'a, więc do usłyszenia, do zobaczenia, do, do następnego. Hej, pa, pa.